Nie bez powodu jesteśmy w otoczeniu betonowych murów. To twoje ograniczenia, to schematy myślowe. Ćwiczysz mięśnie, biegasz na siłownię. A co z centralnym układem dowodzenia? Pamiętaj, tylko mistrzowie i wygrani korzystają ze współpracy z psychologiem. Tchórze i przegrani tego nie robią. Witam Państwa. Emocjonalna pępowina. Proszę Państwa, nie bez powodu pierwsze skojarzenie pępowina, prawda? Nić łącząca matkę z organizmem dziecka właściwie przez cały okres ciąży, uzależniająca jego dobry, prawidłowy rozwój od tej nici, od tego, żeby ona była odpowiednio ukrwiona, prawda, odpowiednio zabezpieczona, żeby to, co mama spożywa, było dobrej jakości, bo tylko to zapewnia nam w późniejszym okresie, prawda, prawidłowy rozwój, wykształcenie wszystkich organów we właściwym czasie odpowiednim dla etapów ciąży i dla etapów rozwoju późniejszego prawidłowego funkcjonowania w życiu. I odcinana w chwili naszego fizycznego pojawienia się na świecie, prawda? W chwili przyjścia na świat odcinana, zawiązywana po to, żeby nasz własny organizm stał się zamkniętą całością, stał się odrębnym od organizmu matki bytem. Bywa jednak, że niestety nie odcinamy tej pępowiny, że jesteśmy na różnych poziomach naszego funkcjonowania uzależnieni Tak jak płód uzależniony jest od organizmu matki, tak my jesteśmy później uzależnieni od tegoż rodzica. Na czym polega ta nieodcięcie tej emocjonalnej pępowiny? Otóż bardzo często wiadomo, że ludzkie dziecko, prawda, po przyjściu na świat no nie jest jak większość ssaków, mniej lub bardziej samodzielna. Nie stajemy od razu na własnych nogach. Nie umiemy od razu chodzić, mówić, komunikować się. Wymagamy troski, opieki, czułości, przytulania, głaskania, karmienia, przewijania, prawda? Mówiąc krótko, dbania o ten nasz dobrostan, okazywania nam bardzo pozytywnych emocji, serca, właśnie opieki, czułości, dbałości, et cetera, et cetera, et cetera. I proszę Państwa, są takie momenty w naszych y, życiach, że my ciągle i bez przerwy czujemy tę więź. Jesteśmy już niby dorośli, samodzielni, finansowo, mamy własne rodziny, zdobyliśmy wykształcenie, zawód, jesteśmy niby specjalistami we własnych dziedzinach, a jednocześnie ciągle z tyłu głowy mamy. A co powie mama? Co tata powie na to? Dla... Muszę się z tatą skonsultować. A tato, a mama, a co mi, co by powiedziała, a co sobie pomyśli, a jak zareaguje? I to jest, proszę Państwa, z jednej strony nasza niedojrzałość trochę emocjonalna, brak takiej samoodpowiedzialności za siebie, a z drugiej strony wynik, po pierwsze, nadopiekuńczości rodziców, nadkontroli rodziców, przekonania, że skoro to jest moje dziecko, to jest do pewnego stopnia moja własność i to ja będę do końca świata i o ten dzień dłużej decydował, bo mam do tego prawo, bo jestem rodzicem.
I bardzo mocno bywa, utrudnia nam ta pępowina samodzielne życie. Dlaczego? Bo mm, mocno ogranicza nas w podejmowaniu samodzielnych decyzji, czasami dobrych, czasami złych. Ale również jeśli są to decyzje niekoniecznie z tej najwyższej półki, to proszę Państwa, brakuje nam też odpowiedzialności za nie. I brakuje nam zaufania do siebie. Bo ciągle patrzymy na wszystko przez ten pryzmat. Co powie tata, co powie mama. I my nie żyjemy własnym życiem. My jakby cały czas zgadzamy się na to, żeby skądinąd ukochani rodzice, zasługujący na nasz szacunek i wdzięczność za troskę, wychowanie, cały trud włożony w ukształtowanie nas, ale żeby to oni decydowali. I tu mówię stanowcze nie. To odcięcie tej pępowiny bywa bardzo bolesne, bo bardzo często rodzice tak mocno przyzwyczajają się do tego, że mają prawo nas kontrolować, mają prawo zwracać nam uwagę, mają prawo decydować za nas, ba, wybierać nam szkołę, zawód, partnera życiowego, wystrój mieszkania, przyjaciół, to z kim możemy się spotykać, z kim nie, kto jest wartościowy, kto nie, jakie książki powinniśmy czytać i tak dalej, co jadać. Bardzo trudno im jest wycofać się z naszego życia na pozycję mentora, doradcy, przyjaciela, ale na pewno nie pana i władcy, jedynego autorytetu, jedynego decydenta i jedynej osoby, która ma wszechwiedzę i patent na właściwe decyzje, na prawdę, na to, żeby, na oceny Ciężko to zrobić, ale warto. Dlaczego? Dlatego, że im dłużej nie odetniemy tej pępowiny, tym trudniej nam będzie podejmować samodzielne decyzje, być odpowiedzialnym za własne błędy, wykorzystywać nasz potencjał, próbować rzeczy nowych, wybierać samodzielnie, brać odpowiedzialność za to, co robimy, nie obarczać, bo to działa też w drugą stronę, prawda? A bo tato, bo ty mi tak powiedziałeś, bo ty mi, mamo, podpowiedziałaś, bo ty zdecydowałaś. W skrajnych przypadkach przecież bywa tak, że rodzice na przykład nie akceptując naszego życiowego partnera doprowadzają do rozwodów. Fabrykując nawet jakieś w ogóle karkołomne dowody zdrad, oczerniając i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, bo te przypadki też się zdarzają. Także, moi kochani, jeżeli buntujemy się, to bardzo zdrowy objaw, bo każdy z nas poszukuje tej własnej drogi właśnie, tego, żeby być całością, prawda, żeby mocno samodzielnie stawać na własnych nogach. I co jest ważne również, to ważne jest wypośrodkowanie. To znaczy, z punktu widzenia rodzica, im starsze mamy dziecko, tym częściej mówmy, moim zdaniem powinieneś zrobić tak, tak, tak. Ale to twoja decyzja. A z kolei z punktu widzenia nas samych, mamo, tato, co o tym myślicie? Chcę wysłuchać waszego zdania. Ale to nie oznacza, że muszę co do joty wypełnić wasze, prawda, jakieś tam wasze zadania, wasze hmm, widzimisię, prawda? I dokładnie punkt po punkcie poddać się po kolei temu, co mi zaplanowaliście.
Wtedy te nasze stosunki będą oparte na wzajemnym zaufaniu, szacunku i rzeczywiście wzajemnym liczeniu się ze sobą. A to przekłada się na taki bardzo zdrowy stosunek do siebie nawzajem i stosunek nas samych do siebie. Na to, że naj, osobą, której ufamy najmocniej w naszym życiu, jesteśmy my sami. I nawet jeżeli czasem podejmujemy decyzje błędne, pozornie niekorzystne dla nas, to jednocześnie potrafimy ponieść ich konsekwencje, wyprostować to, uczyć się na własnych błędach i nie być zametkowani przez najbliższych jako nieudacznicy bez własnego ja. Dziękuję bardzo.